A dzisiaj chciałabym Was nauczyć ćwiczenia od Esther Hicks, które jest bardzo skuteczne, w szczególności jeżeli miewacie jeszcze pewne wątpliwości co do swojej zdolności wpływania na otaczający Was świat. A ci z Was, którzy już wierzą, że są potężnymi twórcami rzeczywistości, również powinni zwrócić uwagę na to ćwiczenie, bo ono jest przydatne dla każdego z nas i to każdego dnia. To ćwiczenie nazywa się segmentowaniem intencji i ja połączyłam je i stworzyłam tak naprawdę trochę nowe ćwiczenie, ale złożone z dwóch ćwiczeń od Esther Hicks. Właśnie segmentowanie intencji oraz znane Wam już ćwiczenie, czyż nie byłoby miło. Ja stosuję niemal codziennie, każdego ranka i też wieczora. Segmentowanie intencji jest zastosowaniem trochę głębszym zasady, czyż nie byłoby miło, jakby w większym kreacyjnym aspekcie. Zaraz Wam opowiem, o co dokładnie chodzi. Zobaczcie, najcenniejszą umiejętnością, jaką możemy w sobie wykształcić, jest umiejętność kierowania myśli na to, co chcemy, nie? A nie na to, czego nie chcemy. Biegłość w szybkim ocenianiu sytuacji i w szybkim dochodzeniu do wniosku, czego najbardziej pragniemy, a potem skupieniu nad tym całej naszej uwagi. I teraz, jeśli zwracamy uwagę na swoje aktualne doświadczenia, no to projektujemy ich kształt na przyszłe wydarzenia w taki sam sposób. Ale jeśli skupimy uwagę na odmiennym przyszłym wydarzeniu, aktywujemy odmienne przyszłe doświadczenie. Ok? I w ten sposób wykreujemy sobie zupełnie coś innego. I teraz na tym właśnie polega siła procesu planowania segmentowego. W tym procesie określa się tak naprawdę segmenty, czyli jakby przedziały czasowe albo bardziej czynnościowe, które za moment nastąpią albo które wiemy, że się przydarzą. Pamiętajcie, zalecane jest wykonywanie tego procesu w chwili, gdy czujemy się dobrze. Po to, żeby ten proces w sposób świadomy był prowadzony z uspokojonymi myślami, bo wtedy pomaga to nam w określeniu, gdzie są nasze myśli, że możemy je zebrać i ukierunkować, a przez to będziemy mogli bardziej świadomie tworzyć, wybierać nasze myśli, formułować intencje i adresować energię. I w tym czasie będziecie mogli w naturalny sposób zatrzymać się, wprowadzić nowy segment i skierować ku niemu swoje intencje oraz okres oczekiwania. Ja Wam zaraz wszystko po kolei wytłumaczę. I teraz tak.
Wprowadzamy nowy segment za każdym razem, kiedy zmieniają się nasze intencje, ok? Bo na przykład jeśli zmywasz naczynia i dzwoni telefon, ok? To już decyzja od tego, czy ty ten telefon odbierzesz, czy nie, to jest jakby nowy segment, ok? Gdy wsiadasz do samochodu, wchodzisz w nowy segment. Gdy jakaś osoba wchodzi do pokoju, w którym jesteś, ty wkraczasz w nowy segment, czyli zmienia się coś dla ciebie, nie? Zmienia się okoliczność. I teraz, jeśli poświęcić czas na to, by tą swoją myślą określić swoje oczekiwania, zanim wejdziesz do danego segmentu, to będziesz w stanie nadać temu segmentowi określoną charakterystykę. I teraz na przykładzie. Na przykład gotujecie obiad i cieszycie się z tego, co robicie. Gotujecie sobie, tam coś sobie słuchacie, ok? Działacie w rytmie swoim, zgodnie ustalonym planem, wiesz, że za chwilę obierzesz marchewkę, ok? Wiesz, na ile coś tam wstawisz do piekarnika i w tym czasie dzwoni telefon. I teraz wkraczasz do nowego segmentu, podejmując decyzję, by nie odbierać telefonu. To jest dla ciebie nowy segment, bo byłaś w czymś, w danej okoliczności i coś się zmieniło na zewnątrz, ok? Trwała jakaś twoja czynność, to był twój segment i pojawiło się coś nowego, ok? I teraz nowy segment jest to, bo podejmujesz decyzję, by nie odbierać telefonu, ok? I teraz rozmowa się tam nagrała na sekretarkę, tak wiecie, tam automat na twoją komórkę i ty postanowiłaś, że później odpowiesz na ten telefon, dobra? Czyli miałaś rytm posiłku, tu miałaś ustalone wszystko, tak? Pojawił się nowy segment, możliwość zaistnienia nowego segmentu, ale ty jakby nie zareagowałaś, więc twój segment nie ulegnie zmianie, bo jesteś w tej czynności, w której byłaś dotąd, ok? Nie przeszłaś do innej czynności. I teraz weźmy pod uwagę odmienne zachowanie. Telefon dzwoni, ok? Wkraczasz w nowy segment i pamiętasz, a robisz to samo, gotujesz, tak? Gotujesz. I teraz, pamiętasz o tym w trakcie tego gotowania, że oczekujesz na ważną rozmowę, na ważny telefon, ok? I teraz twoją intencją jest, żeby ta rozmowa była krótka, treściwa i na korzyść dla ciebie. Na przykład czekasz na oddzwonienie rekrutera w sprawie pracy albo na informację, czy dostałaś pracę. Dobra? I teraz tak.
Gotujesz sobie, dzwoni telefon. I teraz, co robisz? Wiesz, że dzwoni rekruter z odpowiedzią, czy dostałaś to na przykład tę pracę, czy nie. Ok? Formułujesz intencję. Dobra? Formułujesz intencję. Czyli przygotowujesz rozmowę, zanim jeszcze sięgniesz po telefon. Ok? Twoją intencją jest to, żeby rekruter powiedział ci, że dostałaś tę pracę. Ok? Formułujesz najpierw intencję. Dobrze? I teraz, jak już sformułujesz intencję, dodaj, zasil ją pytaniem, czyż nie byłoby miło gdyby. Ale najpierw obrób sobie tę intencję w głowie, później wzmocnij ją poprzez zadanie pytania, czyż nie byłoby miło. Ok? Odbierasz telefon, to już jest nowy segment, który sobie przygotowałeś. Ok? I tak naprawdę wtedy kreujesz każdy przyszły segment, każde przyszłe wydarzenie i ciągle projektujesz swoje intencje, gotowość na otrzymanie czegoś, tak? Gotowość na to, żeby coś zadziało się tak, jak czy chcesz i projektujesz to na swoje przyszłe doświadczenia. Rozumiecie? Ok? Planowanie segmentowe pozwala świadomie zastanowić się nad tym, co projektujemy, więc daje nam kontrolę nad przyszłymi zdarzeniami, przyszłymi segmentami. Można przygotowywać przyszłe doświadczenia, które mają wkrótce nastąpić, tak na przykład jak w tym przypadku, albo które są nieoczekiwane, ale można też w taki sam sposób adresować jakby bardziej odległe. Ok? Wzmacniam, to jest to, co mówiliśmy też omawiałam na live'ie dotyczącej samej tej metody, czyż nie byłoby miło gdyby, ok? Bo tutaj świadomie kreujemy i dajemy intencję, energię i to zobaczcie w czasie rzeczywistym, tuż przed wydarzeniem, które ma się zadziać. Więc to nam pozwala właśnie na świadome projektowanie na bieżąco w czasie rzeczywistym. Ok? To jest super, bo oczywiście praktyka, praktyka. Na przykład, jeśli jakiś nowy segment, tak, który nie jest dla ciebie stały, bo na przykład idziesz do pracy i powiedzmy wchodzisz do biura, to już jest nowy segment. Zaraz to jeszcze o tym opowiemy. Ale na przykład, jeśli jakiś nowy segment zawiera zjawisko, które dotąd na przykład nie przynosiło ci radości, dobra, To, nie wiem, jedziesz z wizytą do teściowej, o której wiesz, że cię nie lubi, okej? Albo też jedziesz do biura, gdzie pracujesz z osobą, która ci dokucza. I teraz zasegmentuj intencje i dodaj, czyż nie byłoby miło. Pod warunkiem jednak, że nie masz w swoim umyśle takiej walki, a przecież to jest głupia, okej, a ta wredna baba to znowu to, a to, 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 tamto. Jeżeli masz takie wiecie o co chodzi, to zatrzymaj się, powiedz sobie, okej, ej, stop, stop, stop. Przecież ja mam na to wpływ, okej? I wtedy stwórz segment. W takiej sytuacji, żebyś robiła to z lekkością, tak? Z radością, a nie z takim, wiecie, oporem. Bo celem całego procesu planowania segmentowego jest też jasne określenie twojego pragnienia. Więc po określeniu tego pragnienia możemy jakby uruchomić cały proces kreowania tego, czego pragniemy. I później zasilenie tego pytaniem, czyż nie byłoby miło. Ok? Stosowanie procesu planowania segmentowego polega na tym, aby w ciągu każdego dnia znaleźć chwilę na zastanowienie się i powiedzenie: tego właśnie oczekuję od nadchodzącego wydarzenia, od nadchodzącego spotkania, od rozmowy z szefem, od wizyty w banku. Tego oczekuję, ok? Czyż nie byłoby miło, gdyby? Ok? Po prostu pytasz siebie, czego chcesz w tej chwili i czego chcesz doświadczyć. Ale musi być to jedno pragnienie dotyczące jednego segmentu, czyli tych okoliczności, które za moment wystąpią. I ty wiesz, że one wystąpią, tylko ty chcesz, żeby one pokazały ci się w określonych okolicznościach. Ok? Dokładnie. Istotą planowania segmentowego jest właśnie zatrzymanie się na chwilę, kiedy przechodzisz do nowego segmentu, a następnie określenie tego, czego w tym segmencie chcesz doświadczyć. Więc tam kierujesz swoją moc. Ok? Tam kierujesz swoją moc. Podam wam na przykładzie. Powiedzmy, że robimy już teraz ten proces, teraz przed udaniem się do spania, dobra? No, stwierdziliśmy, dobra, idziemy spać, już gotowi do jaśnięcia, do zaśnięcia i mówimy sobie, dobra, chcę wstać jutro we wspaniałym humorze, pełna energii i w ogóle, żeby to był fantastyczny dzień, więc najpierw intencja, Później zasilenie jej, czyż nie byłoby miło, gdybym jutro wstała radosna, wypoczęta i żeby jutro był wspaniały dzień. Okej. Budzisz się rano, okej. Przez jakiś czas, chwilę poleż sobie i powiedz do siebie z samego rana, zapiszcie to sobie, ja mam kontrolę nad tym dniem. Po prostu powiedz do siebie, ja mam kontrolę nad tym dniem. Ja segmentuję. Ja mam kontrolę nad tym dniem. Ja go maluję. Ok? I możesz ogólnie zrobić na przykład segmentowanie całego dnia. Czyli intencja ogólna, jak chciałabyś, żeby wyglądał ten twój dzień. Ja w tym dniu chciałbym przeżyć dużo radości i żeby dzisiaj, nie wiem, było mi miło i żebym nie zmarzła w nogi, whatever, tak? I znowu intencja ogólna. Jaki chcesz, żeby ten dzień był? Jak chciałabyś się poczuć? Czyli ogólne segmentowanie. I znowu, czyż nie byłoby miło, gdyby? Najpierw intencja. Ja mam kontrolę nad moim dniem. I teraz tak, kiedy wstajesz z łóżka, przechodzisz już do nowego segmentu. Ok? I teraz tak, w zależności od tego, co robisz, no to jesteś w segmencie, powiedzmy, ogarniania się, ok? Mycie zębów, kąpieli, ok? Takich czynności, wiecie, porannych. To jest segment. Gdyby w trakcie tych waszych czynności nagle zadzwonił telefon, to jest już nowy segment, rozpoczyna się nowy segment, ok? Dobra? A i teraz tak, po tych czynnościach kąpielowych idziesz robić śniadanie. Wchodzisz w nowy segment. Zrób sobie segmentowanie i powiedz sobie intencję, to moje śniadanie nasyci mnie na 6 godzin i działa fantastycznie na szybkość mojego metabolizmu. Czyż nie byłoby miło, gdyby, tak, to jedzenie służyło mi najlepiej dla mnie i powodowało przyspieszenie metabolizmu. Ok? Dokładnie. I dodaje mi jeszcze sił i wzmacnia. Najpierw intencja, później sformułowanie pytania. Mhm. Tak fajnie jest z telefonami, bo kiedy patrzysz, ktoś dzwoni, określ najpierw swoją intencję, co chcesz usłyszeć, albo jak ma przebiegać ta rozmowa, a później dodaj do tego sformułowanie, czyż nie byłoby miło. Teraz idziesz do samochodu, ok? Żeby pojechać do pracy. No to daj intencję, podróżuję w sposób bezpieczny i dojeżdżam i fantastycznie czuję się za kółkiem, na przykład z tych osób, które jeszcze gdzieś tam boją się jeździć, tak? Dodaj do tego pytanie, czyż nie byłoby miło?
Wysiadając z samochodu, wkraczasz w nowy segment, wchodzisz do biura. Zrób sobie intencję. Wszyscy w biurze są dla mnie dzisiaj życzliwi, szef mi pogratulował, tak? Sformułuj intencję, zamień i dorzuć do niej pytanie, czyż nie byłoby miło gdyby. Ok? Spróbujcie najpierw na przykład wylistować sobie w notesie te segmenty, ok? Które jesteście w stanie przewidzieć już dzisiaj. Na przykład to jest to, co mówiłam o wydarzeniach przy zastosowaniu samej techniki, czyż nie byłoby miło gdyby, ale już dzisiaj wieczorem wypiszcie sobie poszczególne segmenty dnia jutrzejszego, ok? Określ intencje, które chcesz w poszczególnych segmentach zrealizować, tak? Dodaj do tego pytanie, więc już zrób to dzisiaj, zaplanuj sobie segmenty, te, które wiesz, że będą dnia jutrzejszego i w ciągu dnia jeszcze tuż przed ich adresowaniem po prostu zrób to jeszcze w trakcie rzeczywistym. Zobaczycie, jak wejdzie wraz z praktyką twórcza kontrola nad waszymi życiowymi doświadczeniami. Bo ta technika wprost kieruje energię do zasilania i do kreowania. Robi wam energię kreującą. Bo przecież wiemy, tak? Nasze myśli, nasze przekonania kreują naszą rzeczywistość. To ćwiczmy też, niezależnie od zmiany przekonań, twórzmy nowe połączenia neuronalne związane z naszymi myślami. Ok? Więc to jest super. Zobaczcie, naukowcy mówią o czymś takim jak układ siatkowy aktywujący, RAS. Mówią o nim jako o mechanizmie mózgu do osiągania celów. W miarę ewolucji naszego mózgu, zobaczcie, musieliśmy tropić zwierzęta, znajdować owoce na drzewa, więc nasze mózgi są dobre w wykrywaniu i znajdowaniu informacji, które odpowiadają naszym celom. Na przykładzie, jeżeli zacznie ci się podobać jakiś samochód albo i zaczniesz nagle myśleć o, nie wiem, białym Volkswagenie określonej marki, to zaraz zaczniesz ich widzieć o wiele więcej. Kupisz sobie samochód określonego rodzaju, nagle jakby wszystkie samochody były tej marki. Ok?
Podobnie jest właśnie, gdy praktykuje się to segmentowanie intencji i gdy mówimy sobie, że będziemy mieli inspirujący lunch, tak? Jedzenie będzie smaczne, restauracja wspaniała. Faktycznie idziesz na lunch, tak? I jest super. Po prostu, bo kierujesz wtedy swój umysł na to, co chcesz. I zobaczycie, że jak dzień się będzie kończył, to zobaczycie, jak mocną macie zdolność kreacji. Więc do dzieła, od jutra do codziennej rutyny dnia dołączymy segmentowanie. A jeżeli tak, dokładnie, od jutra do rutyny dnia każdy z nas dołącza segmentowanie, a nawet od dzisiaj. To dzisiaj już zapiszcie sobie, stwórzcie sobie, zapiszcie w notesie, tak? Jak mają wyglądać poszczególne segmenty waszego dnia. Praktykujcie to. Pamiętajcie, że to nie jest magiczna różdżka, ale praktyka wytworzy u was, więc się nie zniechęcajcie, gdy się okaże, że nie wiem, 9 na 10 wam się spełniło. Praktykujcie, bo w ten sposób wytwarzacie też nowe szlaki neuronalne. Jesteście też, tak, większość z was w trakcie na pewno zmiany przekonań. Więc idealnie to się spina, żeby jeszcze bardziej, tak, jakby tymi pozytywnymi kodami kreować rzeczywistość. No i już, no i mamy to. Segmentowanie intencji. Dokładnie tak. Kreowanie tego, jak coś ma wyglądać, czyli świadome kierowanie energii na to, żeby dana sytuacja, dane wydarzenie, samopoczucie reakcji ludzi były takie, jakie my chcemy. Dokładnie. Ja mam kontrolę nad moim dniem. Ja mam kontrolę nad moim dniem. Dlaczego nad moim dniem ma mieć kontrolę ktokolwiek inny poza mną? Ja mam kontrolę nad moim dniem. Kochani, to prosta technika. Jeżeli często jest tak, że nasz umysł, nawet jak poznaje jakąś technikę, to on zapomina o niej w ciągu dnia. Więc warto sobie początkowo ustawić przypomnienia chociażby w formie alarmów. Zrób segmentowanie. Ok? I na pewno będziesz w jakiejś czynności dnia, którą będziesz mogła kolejną zasegmentować.
Czyż nie byłoby miło, gdyby technika segmentowania działała dla nas w 100% tak, jak tego chcemy? Dokładnie tak. Intencja będzie działała w 100% technika segmentowania na każdego, który teraz tego słucha. Czyż nie byłoby miło, gdyby technika segmentowania intencji działała w 100% zgodnie z wolą każdej osoby, która jej używa i jest tutaj teraz? Wspaniale. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Idźcie, używajcie. Przed nami kolejne metody. Widzicie już, że tak, że to wszystko działa, tylko trzeba po prostu praktykować. To są proste tematy. Praktyka, czyli czyni mistrza. Praktyka, praktyka, praktyka. Nic, co zrobicie raz, często nie ma prawa zadziałać na dłuższy okres czasu. A takie techniki adresowania sobie, malowania sobie, zobaczcie, rzeczywistości, tak niewiele nas kosztują. Bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję i za tę technikę, która naprawdę robi robotę.